Dzień dobry, proszę Państwa, co dzisiaj wyrzuca Biedronka? Sushi, Polę, dorsz, polędwica, sushi, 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 eee, ćwiartka tylna z kurczaka, kurczak faszerowany, sałatki, eee, sałatka słodko-kwaśna, tu jest to samo, wątróbka z kurczaka, kolejne sushi, eee, kolejna wątróbka, sałatki, jakieś warzywa, sałatki, to wszystko. Ech, do następnego razu. Dziękuję bardzo za obserwuj, polub, prześlij dalej, pozdrawiam.